Nasz świat pełen jest różnych pozostawionych przez starożytne cywilizacje artefaktów, których istnienie trudno jest wyjaśnić. W dzisiejszym odcinku przedstawimy wam kilka takich niezwykłych znalezisk. Zapraszam do oglądania. Zatrute piwo. W niewielkiej piwniczce położonej w Scarborough Castle Inn w mieście Leeds w Wielkiej Brytanii odnaleziono kolekcję butelkowanego piwa, które pochodziło z dziewiętnastego wieku. Odkrycia dokonano w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. Znajdujący się pod ziemią trunek zachował się na pierwszy rzut oka tak dobrze, że pewnie znaleźliby się śmiałkowie, którzy chcieliby sprawdzić, jak on smakuje. Niestety, wypicie tego konkretnego piwa spowodowałoby niebezpieczne zatrucie. Piwo zawiera około trzech procent alkoholu, ale co zaskakujące, ma w sobie również zero przecinek piętnaście procent ołowiu. Na miejscu znaleziono ponad trzysta butelek, a wszystkie zostały uwarzone przez dawno zapomnianą firmę zwaną J E Richardson. Wątpliwe, by browar chciał celowo zatruwać wówczas swoich klientów, ale procent ołowiu w tych piwach jest na tyle wysoki, że powoduje uszkodzenie narządów wewnętrznych. Eksperci nie są pewni, w jaki sposób ołów dostał się do tej mieszaniny. Butelki były znalezione w nienaruszonym stanie, więc ołów nie mógł zostać do nich dodany w późniejszym terminie. Jednym z możliwych wyjaśnień jest to, że woda używana podczas procesu warzenia wypływała z ołowianych rur. Praktyka ta została zakazana na początku dwudziestego wieku. Starożytny pierścień. W grudniu dwa tysiące osiemnastego roku na terenie Izraela odnaleziono ten liczący dwa tysiące lat brązowy pierścionek z niezwykle drogim kamieniem. Błyskotkę odkryto w starożytnej łaźni rytualnej w mieście Dawida. Taki pierścionek był równie cenny dwa tysiące lat temu, jak jest dzisiaj. Jest więc mało prawdopodobne, aby ktokolwiek, kto go tam zostawił, zrobił to celowo. Bardziej prawdopodobne jest to, że jakiś majętny człowiek przez pomyłkę zostawił pierścień po wejściu do wanny w celu rytualnego oczyszczenia. Z pewnością była to dla niego kosztowna strata. Dziwi też fakt, że jak widać nikt nie przyszedł i nie odnalazł tam zguby. Możliwe, że pierścień gdzieś się zapodział lub wpadł między ściany i leżał tam przez dwa tysiące lat. Mykwa była umieszczona na starożytnej drodze pielgrzymkowej i była ostatnim przystankiem dla Żydów na zatrzymanie się i oczyszczenie przed próbą ukończenia liczącej dwa tysiące metrów wspinaczki na wzgórze świątynne. Z pewnością była to często uczęszczana trasa, co sprawia, że fakt, że nikt nigdy nie znalazł pierścionka, jest jeszcze bardziej tajemniczy.
Piramidy w Chinach. Różne kultury i cywilizacje starożytnego świata praktykowały zgoła inne obrzędy i ceremonie pogrzebowe. Na przykład starożytni celtyccy wojownicy z Wielkiej Brytanii i Europy mogli spodziewać się, że zostaną pochowani w kopcu. Z kolei egipscy faraonowie oczekiwali, że zostaną pochowani w piramidzie. Historycy twierdzili, że starożytni Chińczycy nie byli zwolennikami budowania jakichkolwiek grobowców w formie piramid. Jednak to odkrycie zmieniło wszystko. W dwa tysiące siedemnastym roku w Shengzhou w prowincji Henan w Chinach pracujący tam archeolodzy znaleźli parę grobowców zakopanych pod miastem. Jeden z nich jest cylindryczny, a drugi ma kształt piramidy. Oba wydają się pochodzić z czasów dynastii Han, czyli sprzed tysiąca ośmiuset lat, która według ekspertów była złotym wiekiem dla starożytnych Chin. Piramida wielkością ma się jednak nijak z rozmachem egipskich piramid. Chińska wersja ma zaledwie sto osiemdziesiąt dwa centymetry wysokości. Nie wiadomo, dlaczego jest to jedyny taki grobowiec w kształcie piramidy, jaki kiedykolwiek znaleziono w Chinach. Nie wiemy też, kim za życia był jego mieszkaniec. Chińskie malowidła. W tym tajemniczym grobowcu w Shaanxi w Chinach odkryto, a następnie odrestaurowano wiele starożytnych malowideł ściennych. Ta wystawa została zaprezentowana publiczności po raz pierwszy pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku. Zawiera osiemdziesiąt dziewięć odtworzonych malowideł ściennych powstałych w czasach od ery dynastii północnej aż do ery dynastii Yuan. Jest to ogromny przedział czasu, który zaczyna się w czwartym wieku, a kończy w czternastym. Gwiazdą wystawy jest masywny fresk sprzed pięciu i pół tysiąca lat, który ma ponad trzy metry długości i trzy i sześć dziesiątych metra wysokości. Jest to część gigantycznego, kolorowego muralu, pełnego scen polowań, ukazujących starożytnych ludzi w pogoni za jeleniami, kozami, niedźwiedziami, a nawet tygrysami. Obrazy, nawet te starsze, wykazują niezwykle wysoki poziom artystyczny i mogły być próbą utrwalenia przez starożytnych ludzi elementów ich kultury lub wspólnej historii. Większość dzieł, które składają się na całą kolekcję, pochodzi z grobowca Zhuquanlan, który jest uważany za jeden z najważniejszych grobowców z epoki dynastii północnej, jaki kiedykolwiek odkryli archeolodzy.
Najstarszy łuk na świecie. Kolejnego niesamowitego odkrycia dokonano w Stanach Zjednoczonych. To właśnie tam, w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w pewnym jeziorze na Alasce znaleziono drewniany łuk myśliwski. Łuk ma nieco ponad sto dwadzieścia siedem centymetrów długości i jest w wyjątkowo dobrym stanie, jak na artefakt, który znajdował się pod wodą od ponad pięciuset lat. Łuk został wydobyty z Parku Narodowego i rezerwatu Lake Clark w południowo-zachodniej części Alaski przez lokalnych strażników. Następnie został wysłany do naukowców w Anchorage w celu dalszej analizy. To pierwszy łuk myśliwski z tej epoki, który znaleziono w promieniu kilkaset kilometrów od jeziora Clark. Jest on wykonany ze świerku i wiele wskazuje na to, że mógł być zbudowany w stylu Alutiiq. Nie jest to jednak pewne. Co ciekawe, współcześni przywódcy plemion rdzennych Amerykanów nie byli go w stanie zidentyfikować. Fakt, że nigdy wcześniej nie znaleziono niczego takiego na tym obszarze, sugeruje, że łuk ten mógł trafić do regionu poprzez handel, a nie lokalne wytworzenie. Drewniane artefakty, takie jak ten, zwykle nie są w stanie przetrwać aż tylu lat. Możliwe więc, że jest to najstarszy łuk na świecie, który się tak dobrze zachował. Mieszkańcy wyspy Mona. Wyspa Mona w Portoryko jest dziś niezamieszkana. Jak się okazuje, nie zawsze tak było. W głębi jaskiń wyspy odkryto pewne elementy naskalnej sztuki. Odkrycia dokonano w dwa tysiące siedemnastym roku. Eksperci uważają, że może ono wiele powiedzieć o najwcześniejszej cywilizacji ludzkiej, jaka kiedykolwiek istniała na tym obszarze. Większość naukowców uważa, że pierwsi ludzie, którzy dotarli na wyspę Mona, wylądowali tam około pięciu tysięcy lat temu i ostatecznie połączyli się z kulturą Taino w okolicach siódmego wieku. Co ważne, w tej witrynie grafika nie wydaje się być wytworem jednej kultury. Zamiast tego zdaje się, że zawiera sztukę stworzoną przez różne rdzenne kultury z całych Karaibów. W jaskini znajdują się tysiące pojedynczych dzieł sztuki, z których niektóre są starannie pomalowane, a inne są zaledwie płytkimi skalnymi rysami. Chociaż teoria o ludziach żyjących na wyspie Mona tysiące lat temu istnieje już od jakiegoś czasu, jest to pierwszy bezpośredni fizyczny dowód na to, że ludzie żyli tu jeszcze przed przybyciem Europejczyków.
Pomnik Kuku. Ten kamienny pomnik, znany jako Kuku, stoi na polu w Wiltshire w Wielkiej Brytanii jeszcze od czasów neolitu lub epoki brązu. Większość historyków i turystów w regionie nie zwraca jednak na niego uwagi ze względu na to, że nieopodal znajdują się nieco bardziej spektakularne skalne pomniki, takie jak Stonehenge. Eksperci nie mogą wykluczyć, że kamień Kuku został zainstalowany przez te same osoby, które stworzyły właśnie Stonehenge. Kamień został wykopany przez archeologów w dwa tysiące siódmym roku. Bezpośrednio na zachód od kamienia znajduje się dół, w którym prawdopodobnie kiedyś był on zakopany. Oznacza to, że archeolodzy, którzy go wykopali, nie byli pierwszymi, którym się to udało. Powszechna teoria dotycząca jego pierwotnego przeznaczenia głosi, że była to jakaś mała świątynia. Nie ma jednak wystarczających dowodów, aby jednoznacznie ją tak zidentyfikować. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!